Dzisiaj dowiadujemy się, że prorok Ezechiel otrzymał taki dar niezwykły, dar widzenia rzeczy niewidzialnych. Oto zobaczył chwałę Bożą. To jest byt niematerialny, nie można zobaczyć chwały Bożej, ale Ezechiel dostał taką łaskę. I oczywiście próbował ją opisać i te opisy były fragmentaryczne, tam były zjawiska przyrody, tam były drogocenne metale, tam były postacie, ale trudne do rozpoznania i tak dalej, i tak dalej. Ale po całym tym widzeniu Ezechiel miał głębokie przekonanie, że dotknął obecności Pana Boga i dlatego, jak sam powiedział, padł na twarz. Myślę, że my chrześcijanie, którzy dobrze czytamy świętego Pawła, my możemy również doświadczyć chwały Bożej, dotknąć jej nieomal materialnie. Oczywiście z tego powodu, że nasz umysł, nasze serce, nasz sposób miłowania nie jest jeszcze wydoskonalony. Kiedy modlimy się, wchodzimy w strefę relacji z Panem Bogiem, czasami w strefę właśnie takiego proroctwa, o którym święty Paweł tak licznie na kartach swoich listów mówił. Kiedy wchodzimy, kiedy modlimy się o potrzebną łaskę, to z biegiem czasu, kiedy jesteśmy z Panem Bogiem i mamy to przekonanie wewnętrzne, że Pan Bóg do nas mówi, mówi do nas i też o innych osobach, to w pewnym momencie będziemy słyszeli więcej, słyszeli głębiej, będziemy doświadczali chwały Bożej i ta chwała Boża będzie powodowała nasze wewnętrzne szczęście. I to jest najpiękniejszy moment, jaki sobie można w życiu wyobrazić.